Witam serdecznie, nazywam się Urszula Kuśtowska, prowadzę markę Blue Light, czyli Zdrowie przed Ekranem, gdzie zajmuję się profilaktyką zdrowia dla osób spędzających wiele godzin przed ekranami swoich komputerów, ale też telefonów. A moim gościem jest dzisiaj Anita Maruszewska. I Anito, czy powiesz nam, czym zajmujesz się w ramach swojej marki?
Cześć Ula, witam wszystkich. Bardzo Ci dziękuję za zaproszenie i do takiej wspaniałej rozmowy. W ramach swojej marki zajmuję się wydobywaniem piękna. Tak naprawdę uważam, że piękno to zewnętrzne to nie tylko nasze kosmetyki, ale również to wewnętrzne, czyli to, co jemy, to, co, to, co o sobie myślimy, to, jak żyjemy na co dzień, to, jakie mamy myśli, to, to w całości składa się na, na, taki, na, na, na to piękno kobiece. Na co dzień pracuję w firmie handlowej, jestem specjalistą, a z zamiłowania do ajurwedy jestem konsultantką ajurwedyjską. Jestem również też mamą, żoną i właścicielką wspaniałej sznaucerki.
<laughs> Wspaniale. A powiedz mi, tak byśmy może zaczęły od tego, mamy w ogóle styczeń, na zewnątrz mamy spory mróz i to sprawia, że w naszych pomieszczeniach jest teraz naprawdę sucho, bo te grzejniki grzeją, także właśnie ten element suchości podnosi się, no i ten mróz również na zewnątrz, kiedy wychodzimy.
Mhm.
I zacznijmy może o tym pięknie, którego uczysz, właśnie w tym aspekcie zewnętrznym najpierw. Jak dbać o tą skórę właśnie teraz w tych warunkach, jakie mamy?
Tak, rzeczywiście teraz ten okres nie jest taki łatwy dla naszej skóry. Rzeczywiście w pomieszczeniach, w mieszkaniach, w pracy jest dość dużo tego suchego powietrza. Przede wszystkim tutaj, i to jeden z takich najważniejszych, można powiedzieć, punktów, to jest nawilżanie, czyli nawilżanie od wewnątrz. Pijemy, mogę zaproponować ciepłą wodę, czyli na przykład terapia ciepłych łyków, nie wiem, czy znasz, Ula, to jest picie ciepłej wody, ponieważ ciepła woda bardziej jest wchłaniana przez nasze komórki niż ta woda zimna. Możemy też ciepłe posiłki, czyli tutaj ciepłe buliony, ciepła, ciepła jakaś zupa i nawilżanie zewnętrzne, czyli to mogą być olejki, to może być olej sezamowy, to może być olejek migdałowy, który nakładamy na twarz.
Mhm. A czy jakieś jeszcze metody nawilżania tej skóry z zewnątrz możemy zastosować?
Możemy zastosować maseczki, na przykład maseczka, możemy zastosować tak naprawdę maseczkę którą, z produktów, które na przykład mamy w domu, czyli to może być maseczka z kurkumy i z miodu, to może być też maseczka z dodatkiem jogurtu i to nakładamy na twarz siedem do dziesięciu minut i to bardzo ładnie nam nawilża skórę.
W tym okresie rzeczywiście to jest bardzo ważne, żebyśmy mogły tą skórę nawilżać, dlatego gdy ta dosza wata dominuje, to szybciej widać na tej skórze zmęczenie też, nie? Bo ta skóra dojrzała potrzebuje więcej tych właśnie składników takich odżywczych. My potrzebujemy tą skórę odżywiać, żeby jej stan był bardziej, w lepszym stanie można było ją utrzymać.
To ja może tutaj też powiem o oczach, ponieważ jeżeli pracujemy dużo przed komputerem i też w tych takich suchych warunkach, kiedy ta klimatyzacja w naszych biurach, ale też w naszym domu, właśnie te grzejniki chodzi intensywnie, to też nasze oczy również, tak samo jak nasza skóra, mocniej wysychają. Mamy taki filtr łzowy i jedną z jego warstw jest warstwa lipidowa. I może też właśnie zacznę tutaj od tego, jak dbać o oczy, o olejach. Ty wspomniałaś też o olejach, Ajurweda kocha oleje, stosuje je właśnie do pielęgnacji i wewnętrznej, i zewnętrznej.
Tak.
I tutaj takim, jeżeli chodzi o pielęgnację oczu, takim królem olejków jest olejek rycynowy. Możemy go stosować, szukamy takiego dobrego kosmetyku, takiego właśnie bio, eko, który sprawdzamy skład, aby był skład czysty, dobry. W takich tradycyjnych tekstach ajurwedyjskich mówi się o tym, że ten olejek możemy wkropić bezpośrednio do oczu. I ja raczej jednak do tego nie zachęcam, ponieważ też jeżeli nie jesteśmy pewni kosmetyku albo na samym początku, jeżeli nie wiemy, czy mamy jakąś reakcję alergiczną na ten kosmetyk, to warto stosować jakby mniejszą ilość i wtedy po prostu możemy zastosować, po prostu nałożyć go na nasze rzęsy od góry, nałożyć troszeczkę na dolną powiekę, na dolne rzęsy. Wtedy mrugając też ten olejek i tak mimo wszystko rozprowadzi się po naszym oku, możemy też troszeczkę w kąciki oczu i to po prostu samo ładnie się nam rozprowadzi i będzie dbało o nasze oczy. Też na brwi, ja mam na przykład bardzo cienkie brwi, więc olejek rycynowy nakładany na brwi wzmacnia je, właśnie zagęszcza, sprawia, że ten włos jest taki grubszy i ładniejszy, więc możemy to stosować w taki sposób. I też, żeby dobrze rozprowadzić ten olejek, tutaj akurat moja kosmetyczka zaleciła mi, mam taki właśnie taką szczoteczkę zamykaną, możemy też zakropić kilka kropelek takiego olejku, rozprowadzić ładnie po całych rzęsach, to też mimo wszystko ten olejek tak trochę spłynie, zabezpieczy nam całe oko.
Mhm.
No i właśnie dzięki temu, że możemy to zamknąć, to dbamy o to, że nie wybrudzimy ani naszej łazienki, bo te oleje czasami wiem, że żeby właśnie są ciężkie do usunięcia, czy z ręczników, czy żeby nie zatkać gdzieś naszego odpływu, więc warto z olejami wiedzieć, jak postępować w łazience. Ale właśnie tutaj w ten sposób na takiej szczoteczce możemy higienicznie zamknąć to, odłożyć i w ten sposób właśnie rozprowadzać ten olejek. Ja mam w ogóle też olejek polecany przez Ciebie na konsultacji. Mam olejek Yosi, to jest właściwie olejek serum z dziką różą, który mi poleciłaś. I też tak naprawdę, jeżeli zabezpieczamy się rano naszą skórę przed wyjściem do biura, warto właśnie nałożyć ten olej na twarz i w tym momencie po prostu rozprowadzając go, możemy też nałożyć go na nasze rzęsy, nasze brwi od razu. I tutaj, Anita, ja wiem, że też mówisz o tym, że ważne jest, w jaki sposób rozprowadzamy, że to nie było takie wklepywanie czy tego oleju, czy, czy kremu, więc w jaki sposób możemy też nałożyć taki olej i na twarz, i właśnie na nasze oczy.
Mhm. Mhm. Ciekawe to, co powiedziałaś o tym olejku rycynowym. Słyszałam i też stosuję, muszę powiedzieć, rzeczywiście działa. Wiesz co, to co teraz powiedziałaś, tak chciałabym też wrócić do tego, że cała ta pielęgnacja w ogóle, zobacz, obecna taka nowoczesna ta pielęgnacja skierowana jest na takie, jest na taką obfitość, że jest bardzo tego dużo, że mamy ogromny wybór tych kosmetyków i tak naprawdę z tego powodu nasza skóra nie cierpi, że z, z braku, tylko z, tylko z tego, że jest słabo odżywiona, bo bardzo dużo jest preparatów, tych wszystkich odżywek, tego, tych kremów, które one, kobiety często zmieniają i one powodują czasami też taki stan aktywny, czyli ta skóra jest w ciągłej takiej reakcji i a nie jest, tak naprawdę tu nie chodzi o tą reakcję, tylko chodzi o łagodzenie i, i w momencie, w którym my już jesteśmy w takim dojrzałym wieku, to nasza skóra potrzebuje właśnie tej łagodności, tego, tego spokoju i tego zadbania. I jednym z takich właśnie najważniejszych, można powiedzieć, punktów pielęgnacyjnych ajurwedyjskich to jest właśnie olejowanie twarzy. Takie olejowanie to przede wszystkim łagodzi stany zapalne, to co powiedziałaś też, nie tylko, ale również wycisza nasz umysł. I jednym z takich moich ulubionych właśnie zabiegów to jest właśnie to, co powiedziałaś, o nakładanie olejków i taki olejek nakładamy na twarz, niedużą ilość, przed wcześniejszym takim, można powiedzieć, spryskaniem wodą, na przykład z delikatnym takim, żeby było nawilżenie, czyli woda różana i na to możemy później spokojnie sobie nałożyć ten olejek. Tak jak Ty powiedziałaś, miałaś wybrany olejek różany, może być to olej sezamowy, też dobieramy olejek do, do rodzaju skóry, tak, bo też y, taka kuracja, na którą olejkowa, to też dobieramy odpowiednio do danej skóry, czyli też sprawdzamy, jakiego typu jesteś skóry, czy wata, czy pita, jaka skóra, jaka dosza dominuje. I Nakładamy na niedużą ilość, właśnie kilka kropelek na twarz, rozprowadzamy ją wzdłuż tutaj dolnej części, bo żuchwy, ponieważ tutaj najbardziej czujemy to takie napięcie, zwłaszcza jak to, co powiedziałaś, też pracujemy w biurze, więc ta cała postawa nasza też jest taka bardziej usztywniona, wszystko zatrzymuje się w ramionach, w szyi, więc tutaj dużo jest napięcia w tej szczęce, więc potrzebujemy sobie tutaj rozmasować, czyli tą dolną część, potem możemy w okolicy ust, czyli okolice ust tutaj masujemy, okolice nosa, czoła i skroni.
Mhm.
Rozprowadzamy delikatnie po twarzy i zjeżdżamy w dół w okolice szyi i ramion. Dlaczego w okolice szyi i ramion? Ponieważ tutaj jest to właśnie największe napięcie, więc potrzebujemy również jakby zadbać o, o szyję i o ramiona.
Mhm. Czyli zaczynamy wszystko od tutaj, od dołu, rozmasowujemy i idziemy w górę.
Dokładnie.
Mhm.
Mhm. I również czoło, bo to są, to, to są te miejsca, które są najbardziej napięte i to też widać, yy, a masaż powoduje to rozluźnić.
Tak. A powiedz jeszcze, wspomniałaś o tej wodzie różanej, prawda? Lub czasami to są też hydrolaty różane.
Mhm.
Dlaczego stosujemy?
Tak.
Ja powiem, że od razu wspomnę, że dla osób pracujących przy komputerze dla mnie to jest must have numer jeden, ale właśnie dlaczego?
Tego rodzaju nawilżenie ma za zadanie nawilżyć tą skórę i odświeżyć, więc jak w biurze jak najbardziej, ja też zalecam swoim klientkom, że w biurze, w pomieszczeniach zamkniętych, żebyśmy łagodziły te stany zapalne. Jeżeli czujesz napięcie w skórze, to to bardzo fajnie od razu rozluźnia tą twarz. Poza tym, jeżeli używamy wodę różaną lub innego typu hydrolaty, to powoduje to, że zatrzymuje wchłanianie się kosmetyków, jeżeli używasz jakichś kosmetyków, wiesz, czyli zatrzymuje tą, blokuje tą warstwę przenikania do, do głębokiego przenikania tych kosmetyków. Tak naprawdę no, ma za zadanie nawilżania.
Mhm. Tak, i również jak czyścimy twarz, to wiem, że później dobrze jest ją jakimś tonikiem albo wodą różaną spryskać po to, żeby wyrównać też P H tej naszej skóry.
Tak, tak. Dokładnie.
Mhm. Przy pracy przy komputerze też robimy to w ramach odświeżenia i też w ramach takiego spłukania trochę tych wszystkich pyłków i kurzu, które gromadzą się właśnie wtedy, kiedy jesteśmy wystawieni na działanie monitora, więc nasza twarz w tym momencie mamy więcej jonów dodatnich, więc w tym momencie takie spryskanie też wyrównuje nam właśnie też tutaj w ten sposób P H skóry. Ja chciałam powiedzieć, bo czasami właśnie stosujemy różnego rodzaju hydrolaty, czasem mogą być właśnie też droższe i tańsze.
Mhm.
Ja właśnie, tak jak wspomniałaś, używam wody różanej. Tutaj z Little India. Dlaczego kosztuje tylko sześć złotych? Jest w szklanej butelce, czyli ma rzeczy, na których mi zależy. Właśnie często te hydrolaty są w takich plastikowych różnych pojemnikach i, i też mimo wszystko to przenika do tego kosmetyku.
Więc warto dbać o to, żeby te kosmetyki, oprócz tego, że one były w dobrej jakości, to i opakowania też były w dobrej jakości, ponieważ właśnie taka woda różana to jest coś, co możemy zarówno dodać do naszych deserów albo potraw, możemy to po prostu zjeść, ale też właśnie możemy stosować na skórę.
Mhm.
Troszkę już zaczęłaś właśnie mówić wcześniej o tych naturalnych właśnie nawilżających maseczkach, a ja bym wróciła też jeszcze do tego tematu, ponieważ właśnie w Ajurwedzie mówi się o tym, że to, co możemy zjeść, możemy stosować na skórę, ponieważ nasza skóra jest też organem wchłaniania. I dlatego to jest istotne, aby to, co na nią wprowadzamy, czyli tak samo jak sprawdzamy, co jemy, to też patrzymy na to, co nakładamy na twarz. I właśnie o tych takich naturalnych kosmetykach chciałam Ciebie zapytać. Wspomniałaś o tej maseczce, o tej z kurkumą, ale może jeszcze jakieś maseczki, może jakieś właśnie takie tipy, co stosujesz takiego jadalnego na skórę?
Tak, to prawda, że to, co powiedziałaś, że to, co możemy zjeść, również możemy nałożyć na skórę, więc jeżeli otworzysz swoją lodówkę, a myślę, że każdy z nas ma jakieś owoce, czy warzywa, czy przyprawy, to wszystko, co możemy sobie, z tego wszystkiego możemy zrobić sobie maseczki. Jedną z takich moich też ulubionych maseczki, maseczek jest maseczka z awokado. To jest taka, wiecie, akurat na, na tą porę roku bardzo dobra maseczka nawilżająca, czyli jeżeli masz awokado, możemy sobie je zgnieść, dodajemy troszeczkę cytryny i, i nakładamy na twarz. Nic więcej nie potrzeba. To są tutaj dwa produkty, które bardzo, bardzo, bardzo fajnie nawilżają, a dodatek cytryny jeszcze rozjaśnia, więc to jest też taki właśnie, to jest też taka fajna maseczka przed jakimś wyjściem, gdy potrzebujesz, wiesz, potrzebujesz jakiegoś takiego glow, to jak najbardziej to jest taka ekspresowa maseczka.
Mhm. Super.
Co jeszcze z takich maseczek? Wiesz co, fajna maseczka, fajna jest też maseczka, którą mogę też polecić, to jest maseczka dłoni, bo nie tylko, wiesz, twarz, ale dłonie też są taką naszą wizytówką.
Spróbuję, zachęciłaś mnie.
I jedną z takich moich ulubionych maseczek to jest maseczka, którą mogę zaproponować z ciepłego oleju, czyli podgrzewamy delikatnie olej sezamowy, delikatnie, i do tego też dodajemy kilka kropelek cytryny. Nakładamy sobie tą, tą, tą olejową taką, można powiedzieć, maseczkę na dłonie. Możemy te dłonie owinąć folią i poczekać dziesięć piętnaście minut. Jeżeli masz czas, możemy to zrobić dłużej. I ba-, właściwości tej maseczki są bardzo nawilżające, bardzo ładnie rozjaśnia tą skórę i skóra dłoni jest taka bardzo, bardzo nawilżona, taka gładka, więc ma super właściwości, takie jak lifting, można powiedzieć, także polecam.
Mhm. Tak. Ja jedynie jeszcze dodam może w temacie takich naturalnych e, produktów, prawda, bo oczywiście coś, co możemy zrobić sami, zastosować, się śmieję, że jak zaczęłaś mówić o tym awokado i cytrynie, to nie wiem, czy aż na koniec nie zjeść po prostu <laughs> po wykonaniu takiej maseczki, więc to wszystko wykonujemy od razu i to jest chyba najfajniejsza metoda, bo Przy tych kosmetykach właśnie typu bio i organic jakby problemem jest to, że one mają tak dobry skład, są tak naturalne przez to, że nie są tam dodane różnego rodzaju um, środki, które będą konserwowały tak naprawdę ten kosmetyk na dłużej.
Tak, tak.
A przez to, że nie ma tej konserwacji i przez to ten kosmetyk jest naturalniejszy, to będzie się niestety szybciej psuł i szybciej może się jakby skazić, więc chciałabym tutaj trochę opowiedzieć o takim temacie higieny też kosmetyków, ponieważ to, co jest ważne i to, co ja na przykład lubię w tym właśnie produkcie, który mi poleciłaś, no to to, że po pierwsze oleje powinniśmy trzymać w ciemnym szkle.
Tak. Mhm.
W ciemnym buteleczkach to jest ważne, olej tak naprawdę e, utlenia się na świetle. To nawet temperatura nie wpływa na niego tak bardzo, chociaż oczywiście też, jak właśnie światło, szczególnie światło słoneczne. Dlatego warto zwrócić uwagę dla osób, które mają e, szczególnie okno w łazience. To może nie jest standard, dużo osób raczej nie ma tego okna, ale jeżeli jest, to żeby tam nie stawiać właśnie tych kosmetyków tak, żeby na to bezpośrednie działanie tego światła słonecznego, bo głównie o to nam chodzi, tylko raczej trzymać te kosmetyki w szafkach i właśnie jeszcze dodatkowo w tym szkle. Ale też kosmetyki typu olejki dla mnie wygrywają nad kremami, że po prostu mają często zakraplacze, więc ja po prostu mogę wziąć tą jedną czy dwie krople bezpośrednio na, na dłonie i po prostu rozsmarować ten kosmetyk, jakby nie dotykam samego kosmetyku, ponieważ w kremach jest tak, że no jednak dotykamy je naszym palcem, na palcach mamy często różnego rodzaju bakterie, co nam oczywiście od razu nie szkodzi, ale po jakimś czasie może się w tym kremie rozwijać, mogą się rozwijać te bakterie, więc warto obserwować, szczególnie takie kremy, takie, które mają taką gęstą konsystencję, czy nie ma tam przypadkiem takich, nie robią się takie wypukłe kropeczki. Także ja jeszcze jako mikrobiolog z wykształcenia, to już wiem, jak to wygląda, ale po prostu tylko zobaczyć, jak mamy takie po prostu kropeczki nawet z tego kosmetyku, one nawet nie muszą mieć innego koloru, to raczej już w tym momencie znaczy, że no, ten kosmetyk już nie nadaje się dłużej do używania, raczej nie zdejmujemy tej warstwy zewnętrznej, tylko wyrzucamy całość, ponieważ jeżeli już jest skażony z jednej strony, to raczej to przeniknęło do całości tego kosmetyku i warto o tym moim zdaniem pamiętać. I jeszcze o, też może nie powiedziałam o tym w kontekście dbania o oczy i takich kosmetyków. Mam coś takiego, co się nazywa kajal, czyli kajal się pisze, bardzo szeroko stosowany przez Hinduski. One w tym momencie mają zwykle czarny. Ja mam przezroczysty, bo to jest zarówno kosmetyk, jak i pielęgnacja. Składa się głównie właśnie z oleju rycynowego, często ghee, z dodatkiem ziół różnego rodzaju dobrych dla oczu, z trifali, z nim, z dodatkiem kamfory, także żeby pielęgnować nasze oczy.
A te czarne też mają właśnie taką sadzę z ziół. I to, co właśnie często widzimy hinduski z takim dramatic look, jak ja to mówię, czyli taką czarną obwódką oczu, robi się to tak, że po prostu przykłada się i tak pociąga się od środka w oczach taką właśnie pomadkę, to jest tak naprawdę bardziej taka pomadka do oczu. I właśnie ten czarny kosmetyk zostawia nam wtedy taką czarną obwódkę. Ja ten pielęgnacyjny po prostu stosuję tylko ze względu na to, aby zabezpieczać moje oczy przy tej pracy. I też tego typu kosmetyk, jeżeli na przykład mamy jakiekolwiek zakażenie w oczach bakteryjne, różnego rodzaju jęczmienia albo po prostu zapalenie spojówek i jeżeli używaliśmy tuż przed tym zapaleniem, bo nie radzę w trakcie <laughs> stosować, to też warto zastanowić się, czy chcę używać ten kosmetyk, czy nie powinnam jednak go też wyrzucić. To są metody mrożenia kosmetyków, chociaż ja tutaj uważam, że większość bakterii przetrwa też te bardzo niskie temperatury, więc też raczej po co narażać swoje zdrowie, warto zadbać o to, żeby to, co stosujemy, było czyste, higieniczne i naprawdę nam służyło. Także nie wiem, czy Anita, czy też masz jakieś swoje doświadczenia w tym temacie, albo czy coś byś chciała dodać?
Mhm, mhm. Tak, że chciałam powiedzieć jeszcze, że ajurwedyjska pielęgnacja tak naprawdę opiera się nie na, na takim, powiedzmy, silnym działaniu, tylko na takim powolnym, czyli na, na rutynie i na takim, na rutynie i na powtarzalności, czyli potrzebujemy, jeżeli my zaczynamy dbać o tą skórę, to potrzebujemy w tym wytrwać, czyli regularności.
Mhm.
Skóra potrzebuje regularności, że ajurwedyjska cała pielęgnacja składa się z siedmiu takich, powiedzmy, części, czyli to jest to oczyszczanie, olejowanie, nawilżanie, czyli kompresy, peelingi naturalne, tak? Potem jest nawilżanie, odżywianie, więc te siedem takich części, jeżeli raz w miesiącu zastosujemy, to już będzie naprawdę dużo. Na co dzień w tym takim, wiesz, biegu, w tym, tej codzienności, gdzie mamy tyle obowiązków, zadań, gdzie jest dużo stresu, napięcia, to bardzo fajnie wykorzystać chociaż trzy takie punkty, czyli nawilżanie, odżywianie i olejowanie. Te trzy punkty, jeżeli tak będziemy stosować regularnie, czyli na przykład o poranku same takie nawilżanie i stosowanie jakiegoś olejku lub kremu, to to już bardzo jest dużo. Natomiast wieczorem, gdy będziemy robić po całym dniu, gdy jesteśmy w pracy, wracamy z biura, z miejsca, w którym właśnie to, co mówiliśmy wcześniej, jest tego dużo takiego stresu, napięcia, siedzenia, gdzie to nas zatrzymuje ten, ten ruch, gdzie jest też mm, dużo powiedzmy picia, też może kawy, tak, gdzie mamy w tym miejscu, to ważne jest, żebyśmy po powrocie zadbały o to, żeby tą twarz rozluźnić i ten olejek jest takim momentem zatrzymania, czyli moment zatrzymania, w którym ty zauważasz to, że czujesz, że ta twoja szczęka jest napięta, czujesz, że te mięśnie są napięte. Ważne, żeby wykonywać te trzy punkty, czyli to nawilżanie, odżywianie i, i delikatny masaż.
Mhm, tak, bo po tym całym dniu to jednak to rozmasowanie wtedy, nie? Nawet nie sam ten olejek, to ten ruch, że ja sobie rozluźnię tutaj te wszystkie mięśnie i spędzę ten czas ze sobą.
Dokładnie, dokładnie. Mhm, dokładnie, bo y, zwrócenie na to tej świadomości, to jest to właśnie mm, ta, ta, taka dojrzałość kobieca, wiesz, że ty się zatrzymujesz, ty to widzisz, zauważasz, że twoja skóra potrzebuje takiego spowolnienia i im jesteśmy starsze, yy, wiesz, czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus, naturalnie ta wata zaczyna dominować też, nie?
Mhm.
I yy, tego, czego skóra potrzebuje, to ona nie potrzebuje yy, takiego intensywnego działania na nią, czyli wiesz, tych takich kosmetyków mocnych, silnych, bo tego jest naprawdę dużo na naszym rynku i możemy z tego korzystać, ale musimy też sobie uświadomić, że ta skóra dojrzała potrzebuje takiego zrównoważenia, spokoju i, i, i tego napięcia, żeby zniwelować to napięcie, bo to napięcie powoduje, że te zmarszczki ta skó- powstają szybciej i również ta skóra się też wysusza.
Mhm. Może tylko dodam, bo wiele osób, które nas słucha, może nie wiedzieć, czym jest wata. To jest też, e, po prostu element powietrza. Mówi się o tym, że, e, jakby całe nasze ciało i to, co na co wpływa, jesteśmy takim mikrokosmosem złożonym z różnych żywiołów i ten element powietrza po prostu naturalnie podnosi nam się raz z wiekiem.
Tak.
Ten element powietrza, czyli więcej suchości w naszej, e, skórze, czyli po prostu i tak mamy teraz takie warunki za oknem, że dla większości osób wysycha skóra, ale szczególnie z wiekiem, em, jakby jesteśmy bardziej podatni na te czynniki i to wysychanie widzimy po prostu szybciej na naszej skórze. I dlatego musimy wtedy bardziej dbać o to ciepło, o to olejowanie, e, o te wszystkie rytuały i nawyki, o których powiedziałaś. Mhm.
Tak, i, no, no i piękno jest też wyrazem naszej tej wewnętrznej harmonii, nie? Bo y, mówimy o tym, że oczy są zwierciadłem duszy, to co ty mówisz, nie? A, o, a skóra jest zwierciadłem zdrowia.
Anita, można do Ciebie umówić się na indywidualną konsultację. Powiedz mi, co na takiej konsultacji może się wydarzyć, o czym rozmawiasz z taką klientką i w czym ta konsultacja może jej pomóc?
Mhm.
Wiesz co, no moja oferta jest dla klientek, które szukają równowagi, yy, które szukają radości, które szukają yy, takiego odkrywania na nowo swojego wewnętrznego piękna. Yy, Jeżeli, jeżeli czujesz, że kosmetyki, których używasz, już nie spełniają takiej, nie spełniają Twoich potrzeb, to zapraszam do siebie.
Mhm. Także wszystkie te linki i namiary na Anitę znajdą się tutaj pod nagraniem, naszym wideo. Także ja dziękuję Ci bardzo, że mogłyśmy dzisiaj porozmawiać o pielęgnacji i o pięknie, takich dwóch wspaniałych właśnie aspektach naszego życia i dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję Ci, Ula, bardzo za dzisiejszą rozmowę. Dziękuję bardzo.